Chciałam się dostać do mojego flakonika Wilhelm Parfumerie Body Paint. No i dostaję się tutaj, ale właśnie dostaję się tutaj do różnych półek, szuflad. I dostałam się między innymi do tak zwanej mojej szuflady tutaj wiosenno-letniej, takiej jesienno-zimowej. I tak sobie tutaj przeglądam, właśnie tutaj było to Wilhelm Parfumerie. Chciałam też namierzyć Meander, namierzyłam. No tak patrzę, skoro jest zima, co tutaj jest w tej szufladzie jesienno-zimowej? Unikat Montale. Jest tutaj w dawnej wersji Opus 10 Amouage. Jest tutaj moje chyba kakao Aztec, momencik. Tak, kakao Aztec. Opowiadałam ostatnio w filmie z pierwszym podsumowaniem z kwestią kakao i różnego typu kakao. Między innymi moje Mendito Rosa, mój unikat Yves Saint Laurent. Co my tu mamy jeszcze? Tutaj jest Visa, tutaj jest butikowy Lalique. Właśnie zastanawiałam się ostatnio, gdzie ja tą wizę mam, chciałam, nagrywałam Piguet. No, wizę już długo mam, ale tutaj ulokowałam już <laughs> jakiś czas temu, no i jest jak jest. Ulokowałam, no to sobie tu leży. W tym złotym flakoniku to jest taki zapach fajny, okres jesienny. Chodzi o jakieś takie właśnie aspekty Pepsi, Coca-Cola, cynamony. Jejku, a w ogóle... Momencik. Zastanawiam, że to Carner Verson jest chyba moich rodziców, jednak widzę, że przywiozłam. Morela ze skórą, z zamszem. Właśnie Pink Magnolia, o których ostatnio mówiłam, z Loewe. No i to jest ten taki okropny flakon. No on taki jest, to nie jest uszkodzony. Takie są te flakony. Moje Meo. Cudowny unikat, Voleur, który rozłodzi róż L'Artisan. Fiend Feel, wiśnianek, chyba dla mnie za słodko. Tutaj mamy też różne półki. Na przykład na tej półce są głównie polskie zapachy. Tak to miało być, ale potem wyszło jak wyszło. Tutaj są różne też, dużo, sporo dekantów. Są też na tych właśnie stojakach drewnianych. Są też tutaj unikaty mainstreamu. Oczywiście nie jest jedyne miejsce, ale widzę Mugler, Diory, Estée Lauder, Chanel. Tam widzę Demetery. No trzeba tutaj trochę... O, to jest mój dawny Le Secret Elixir i tutaj ten zapach mi trufnowy. No świetny zapach. Muszę sobie go dać gdzieś... Wyjąć muszę. Wyjmę sobie flakon, ale jeszcze sobie przełożę korek. A do tych różnych zapachów tutaj polskich twórców będę na pewno wracała, także w ramach serii Patrioty z perfumu będę opowiadała. Ale tak naprawdę o wielu zapachach polskich twórców opowiedziałam. Jest w sumie ponad 100 odcinków. No nic, muszę sobie do mojego tego flakonu przełożyć ten korek z tego prawie pustego. Unikat Lorraine. Tam, nie wiem, czy widać unikat Dolce & Gabbana. Tu jest Madeleine, świetny, szlachetny gourmand Masque Milano.
Ogólnie go tutaj mam, ale to nie jest jedyny zapach Musk Milan, który ja mam. Natomiast widzę, że ten akurat <laughs> namierzyłam. Może go też wezmę do tej gabloty do prezentowania flakonów, żeby go gdzieś mieć pod ręką. Na teraz, na zimę, kiedy właśnie mogę sobie używać takich bardziej cieplejszych, słodszych zapachów. Czyli właśnie jakby teraz jest jego czas, więc go zabiorę do tej właśnie części takiej bardziej pod ręką. Dawno nie nagrywałam z tej części, to mam właśnie jeden z moich dwóch flakonów In Black Unikatu Jesus del Pozo. Może sobie zabiorę też tą końcówkę Innocenta Muglera, żeby wykończyć. Tu chyba po lewej właśnie jest ten mój zapach, ten wcześniejszy flakonik tego pożyczkowego Diesla. A tutaj w ogóle, o, zabiorę sobie chyba flakonik też Jory, ponieważ to też jest taki zapach, żeby używać teraz. Tam widzę mój unikat Penhaligon's, jeden z moich unikatów, bo różne mam Penhaligon's. Tu mam unikaty te właśnie La Prairie. No tu jest ta szuflada, która jest określona jako szuflada wiosenno-letnia. Tutaj namierzyłam kolejne moje flakoniki marki Pour Toujours, bardzo ciekawe korki. O, pokażę. Więc sobie tutaj jest na przykład pigwowcowy. A w ogóle momencik, coś tutaj mam. Boże, widać, nie widać. Tam jest jakiś kartonik po Pinewardzie. A to ciemne tam to jest jedyny zapach dla miłośników Beaufort Fatoma. To jest jedyny zapach pewnego perfumiarza polskiego. Opowiadałam o tym zapachu. Tam moje Anajak, moje piękne, kontemplacyjne, uspokajające i tak dalej. Naviglio Milano Fragranze. O, tu jest mój flakonik Passion Rose. Może zadecyduję, czy one są potrzebne, czy nie. O, a to moje Jour Hermesa, o których mówiłam, namierzony. Tutaj unikat od Hermès. Mam jeszcze Jour Absolu. Ostatnio z kimś rozmawiałam o tym zapachu. To jest mój flakonik. Ostatnio chyba Agnieszka pisała o Nobody Knows, albo coś namieszałam. Ja nawet nie wiedziałam, że to mam. Sorry. Także muszę to wyciągnąć, sprawdzić, jak to teraz odbieram. To jest mój drugi Rosa. To jest jeden z moich flakoników Kenzo Le Monde Beau. Tam moje Ricci z bananowcem, które mam już od lat, kiedyś opowiadałam o nich. Co tu jeszcze jest? Kiedyś opowiadałam o tym szyprze. Azzurra Azzurra Estée Lauder. No i właśnie widać, jak lubię, tak jak wspominałam, dwa flakony. Są dwa flakony. Taki zapach. Mój drugi zapach, Le Parfum de Racine, który aktualnie mam. W tym momencie mam chyba trzy zapachy Mazzone, między innymi właśnie ten Infinite Definitive. Tu stawiłam, też sobie położyłam się, że teraz to jest naprawdę udana wanilia. Tak jak wanilii nie lubię, ta jest udana. Optymistyczna, jakby będzie fajnie teraz, taka wanilia z optymizmem na zimę i w ogóle to jest ten zapach w stylu Dune, ale taka właśnie weselsza, taka bardziej wakacyjna wersja. To jest Roma Biagiotti, też dla miłośników Dune. Tam pokazywałam dawne Dune z 2007 roku, a Dolce Vita trafiłam z 2004 roku. To jest ten zapach, który najbardziej lubię z tych takich wód do ciała, z Rituals, Ritual of... Oni go zmienili, wcześniej miałam inny flakonik, jeszcze jak nie było Rituals w Polsce, pamiętam chyba w Dreźnie trafiłam, bo w innym flakoniku opowiadałam, pokazywałam, to jest nowym, ale to jest ten sam zapach. Jeden z moich zapachów Anka Kus, to jest piękny zielony zapach Apsu.
Tam chyba jest mój Kajal Lamar, to też na taki okres teraz. Trzeba go wyciągnąć. Tam jest cudowny unikat Donna Karan, o którym wielokrotnie opowiadałam. Tam jest Berdo, Oha de Cuba, Demetery. No, wracam tutaj do różnych zapachów. Wilhelmów jest też pełno. To jest tylko mała część, przecież to jest jeszcze osobna tutaj część, jeszcze ile szuflad w dół, no. A tu jest mój diesel. A to co tam jest, nie wiem. Coś tutaj mieszam. Tu jest też Jacques Fath. To takie z czerwonymi owocami, jagodami. Tu jest już w sumie unikat Herbe aromatyczny z L'Occitane. Tam drugi, bo mam dwa flakony. Także niektóre zapachy mam w większej ilości, na przykład Kenzo, Le Monde Bosie to jest piękne, właśnie te Herbe z L'Occitane. No mało, bo mało, ale niektóre mam więcej niż jedną sztukę. Tu unikat Yves Saint Laurent L EDP. Mam pewne pożyczkowe unikaty. O, do tego arabskiego już mam go bardzo, bardzo długo muszę wrócić, skoro trochę reaktywowałam serię. O, tam jest mój, z tyłu widać, obok Donna Karan na lewo, tam jest jeden z też z właśnie zapachów Musk Milano. Takie sobie 7 flakoników wytypowałam, żeby przynieść takie miejsce dosyć podręczne i mieć w najbliższym czasie jako zapachy do używania, takiego do użyć globalnych. Więc na pewno chcę wykończyć, właśnie tutaj sobie wystawiam małą ilość unikatu Muglera Innocent. Mój nowy nabytek, czyli Moncler Sunrise, który mi się bardzo podobają. Unikat w dawnej wersji L'Artisan Voleur de Rose. Świetny zapach, Kajal marki, za którą generalnie nie przepadam, ale Jolie są cudowne. Piękna róża z miodem. Oraz tutaj jeszcze właśnie Acqua Negra, których omówienie nagrałam, z irysem, z marchewką, z taką trochę efektem ciasta marchewkowego, cynamon, wetiveria. Iris Violet Alexandre. Kiedyś mówiłam też, jaka piękna w tym jest owocowość urokliwa. Oraz wytypowałam sobie też Pink Magnolia marki Loewe. Ten flakon nie jest odrapany, one takie są. Dowiadywałam się, no jestem bardzo zszokowana, byłam bardzo zszokowana, ale takie są. Także tak zapowiedziowam.